Ja ciągle jestem w drodze, ja ciągle szukam.
Niesamowite.
Zieleń i czerń. Ja ciągle jestem w drodze, ja ciągle szukam. Jestem w drodze, ja ciągle szukam.
I miałem czerwone.
Czerwone trampki. I <laughs> jestem w drodze, ja ciągle szukam.
Mm.
To biorę, naciągam jakiś blade ram, biorę jakiekolwiek farby, jakie mam pod ręką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli mam pędzle, to pędzlami, jeśli nie pędzlami, to palcami, obojętnie czym mam coś do powiedzenia.
Aha.
Jeśli w pewnym momencie uznam, że ostatni raz przytknąłem i moja rola się w tym momencie skończy, landschaft już żyje sobie swoim życiem. Ja ciągle jestem w drodze, ja ciągle szukam. Wtedy mnie fascynowało malowanie na szkle.
Mhm.
Ale farbami olejnymi do płótna, nie do szkła.
Aha. Nie.
I,
A jaka jest różnica? One się rozmazują chyba, nie? Na szkle.
ale właśnie inaczej to wychodziło, bo ja jeszcze wybierałem jak najgrubsze szkło.
Aha. Mhm.
I to się maluje odwrotnie, nie?
Mhm.
Mhm.
A jeszcze farbami olejnymi jak się malowało, to z drugiej strony, jak się na to patrzało, to wychodziły pociągnięcia pędzla.
Mhm. Mhm. Aha.
Jak była jeszcze gruba szyba, to jeszcze wychodził jakiś pryzmat, jakieś załamania takie, nie?
Rozumiem. Aha. Rozumiem.
Było to takie coś zupełnie innego, dziwnego.
Czyli y, y, jak się maluje, to się maluje odwrotnie z drugiej strony i dopiero się przekręca. I to dopiero jest ten właściwy, tak?
Tak, tak, bo maluje się z tyłu, nie?
A. Aha.
A patrzy się od frontu.
No. A patrzysz. Aha.
Niesamowite, no tak.
Nie? A jeszcze jak przyszło, bo farby do, do szkła, to one się rozlewają i
Mhm.
I wypełniają, no.
wypełniają, nie? A takie olejne, nie? To jak się pociągło pędzle, to wyraźniej wychodziło po drugiej stronie ten pędzel, nie?
Aha.
Było co innego takie, no takie. W pewnym momencie kiedyś mnie chwyciło też na ptaki, nie?
Aha. Mhm.
Ale ptaki zrobiłem ogromne, duże, ale z drzewa, nie?
Aha. Mhm. Mhm.
Z jakichś sklejek czy coś i pomalowałem je tak agresywnie.
Mhm. No.
I na drutach pozawieszałem je na drzewach.
<laughs>
Jak to wyglądało?
Proszę bardzo.
Nie?
Strasznie.
Ale, ale przyszła mi taka chwila, nie? Ja mam takie właśnie chwile i ja, ja czekam na te chwile i ja nie robię czegoś na siłę. Nie?
Niesamowite. No proszę bardzo.
Nie siadam, nie pędzluję.
Nie na.
Na przykład w Lanckoronie miałem taką sytuację, jak tam mieszkałem, że przez trzy lata przechodziłem obok kamienia. I ten kamień leży dosyć duży.
Mhm.
Trzy lata. Codziennie dwa, trzy razy obok niego przechodziłem.
Mhm.
Nic nie widziałem. Nagle. Ciach ten kamień, wyniosłem go, już zacząłem kombinować i zrobiłem jakieś zwierzę.
Aha.
Ale trzy lata chodziłem. Ja w te, ale, bo to przedtem to była świadomość, nie?
I? No.
Świadomość, że drzewa są zielone, trawa jest zielona i tak dalej. I ja w tym żyłem. Ja sobie, mi to nie przeszkadzało. Nie? Wszystko było w porządku.
Mhm.
Ja pamiętam, jak ja szedłem do tej Częstochowy i ja nagle się patrzę na te drzewa i w mojej świadomości się wtedy uświadomiło, że ja zobaczyłem, że one są zielone. Bo wcześniej to ja tylko wiedziałem, że są zielone. Te wszystkie, bo na, ja na przykład po, po tych piętnastu latach takiej wędrówki, to ja przyznam się szczerze, że ja zbieram doznania. Ale równocześnie ja nie tylko, że chcę powiedzieć, ale ja chcę też przekazać to, co ja czuję, czy ja mam wtedy drganie serca, nie? Czy mi łezka leci, tą atmosferę, której nie idzie oddać. Ja się w ogóle nie zastanawiam nad tym, co ja
Mhm.
Co się maluje?
tworzę, bo ja nie maluję, ja tworzę.
Aha.
Aha.
Ja się w ogóle nad tym nie zastanawiam. Tylko jak przychodzi chwila,
Mhm.
Wena taka.
przychodzi wena, tąpnięcie, masz coś i, i robię to.
Tak.
Mhm.
Tak.
I w ogóle się nie zastanawiam, czy to jest dobre, czy to jest ładne, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe.
To jest złe, to właśnie. Mhm.
Nie, dla mnie to jest nieistotne.
Mhm.
Dla mnie jest istotna tylko jedna rzecz. Forma wyrażenia siebie.
Mhm.
I obojętnie jaka to będzie, czy ja wezmę, przykładowo, tu nie mówię, że tylko o, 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 o malowaniu, nie? Ale czy ja wezmę farby olejne, czy ja wezmę ołówek, czy ja wezmę farby ze ściany, nie?
Mhm.
W której nie maluje się, to to jest nieistotne.
Tak.
Mhm.
Istotny jest sam fakt tworzenia, nie? I w momencie to, co ja mówiłem, przynajmniej ja się z tego cieszę, że w momencie, kiedy ja w pewnym momencie uznam,
Mhm. Mhm.
ostatni raz przyłożyłem, to już było wszystko.
Tak.
To ja już to biorę I od... wyrzucam. Jeśli ktoś przychodzi i mówi, że mu się podoba, bierz to. Jeśli on to weźmie i wrzuci do pieca i ogrzeje sobie ręce przy tym, to ja jestem szczęśliwy, bo na coś to się przydało, nie? Dla mnie to jest nieistotne, co się z tym dzieje już, bo to już, to co ja miałem powiedzieć, ja już powiedziałem. Mi jest, nie, mi jest przyjemnie tylko w jednej rzeczy.
Nie, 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 nie. Aha.
Jak ktoś przychodzi i mówi, to mi się podoba no. I ja to ściągam, bierz, koniec. To mi jest przyjemnie, bo w tym momencie do kogoś to w jakiś sposób przemówiło, w jakiś sposób, obojętnie, czy mu się to spodobało, czy sobie pomyślał, że będzie miał na podpałkę, obojętnie, ale do czegoś mu się to przysłużyło. I to jest moja rola. I ja zawsze tak podchodziłem. Mnie to nie interesowało, co z tą całą twórczością się dzieje. Ja zrobiłem swoje. Koniec. Ja ciągle jestem w drodze, ja ciągle szukam. Czerwień, zieleń i czerwień. Ja ciągle ja jestem w drodze, ja jestem w drodze. Ja ciągle I miałem czerwone trampki. I...